Mamy, bo tam jest.
Marcin Najman ten pojedynek, że on po prostu chciał rywala zagryźć, zmieścić z ringu w tych pierwszych sekundach.
Marcin, mając takiego przeciwnika, powinien pokazać swój kunszt pięściarski i to, do czego chce dojść, a nie no, pokazał no, normalną młóckę jakąś taką no, gdzieś pod dyskoteką.
Łobuziarkę.
No, żaden cios z tych ciosów, które widzieliśmy na zwolnionych obrotach, nie był zadany prawidłowo. Był albo nasadą, albo w plecy, a ten cios, jeszcze raz powtarzam, ten cios zadany z premedytacją w tył głowy był po prostu chuligański. No.
To jest nie chuligan, tylko kulturalny młody człowiek, który skończył szkołę muzyczną. Za chwilę dowiemy się, czy w klasie.
Nie na flecie, tylko na fortepianie, jak pan...
Zobaczymy. Ale ja właśnie chciałbym, żebyś za chwilę nasz reporter skonfrontował te wiadomości i nam udzielił jednoznacznej, Marcin, tutaj odpowiedzi. Czy skończył na fortepianie, na klarnecie, czy na saksofonie. A proszę, saksofon to jest instrument dęty, drewniany czy blaszany?
To jest saksofon zagięty.
Ja ci odpowiadam.